Hej, witam wszystkich z tej strony Winko i oto kolejny mecz z widzem. E, tym razem jest to Miko F C, a dokładnie użytkownik Miko jeden cztery jeden jeden, em, grającym, e, drużyną z ligi hiszpańskiej w formacji cztery cztery jeden jeden, ogólny rating osiemdziesiąt trzy i w składzie, em, piłkarzy tacy jak, em, Pedro, e, Puyol i Soldado. Więc, e, zapowiada się na bardzo, bardzo ciekawy mecz. I ja oczywiście gram swoją standardową angielską drużyną, czyli Torres, Cazorla, Mata, e, Wilshere, em, Nani, e, Vermaelen i tak dalej, i tak dalej.
Well, we never know what's gonna happen. We come here thinking about what might happen. Room for the That gets him past the defender who could... And he goes for goal. Well, this is a corner, and they've got to defend properly against it.
Więc, em, chyba znacie ten skład. Em, tak czy owak nie chciałem pokazywać wam, em, całego meczu, em, tylko skróty, y, z pierwszych, em, e, pierwszych i oraz drugich czterdziestu pięciu minut.
Well, there's always a possibility, but not necessarily a problem. He goes for goal! Has a go with the volley.
Tutaj brameczka Vermaelen, piękna, naprawdę fantastyczna bramka, em, naprawdę udany strzał z woleja.
And this is a goal! Geoff Shreeves knows a thing or two about injuries. Jeff, what can you tell us about this one?
Um, em, nie chciałem wam pokazać, em, pokazywać całego, ponieważ, em, e, doszło tutaj do dogrywki.
He's in, but he's a tough guy. I think he'll carry on. Thanks very much, Jeff.
Wynik, em, końcowy dowiecie się za chwilkę, ale doszło do dogrywki i w dogrywce się naprawdę dużo, dużo działo i bałem się, że ten gameplay może być po prostu troszeczkę za długi, więc, em, skróciłem go i, em, tutaj już, em, trzydziesta czwarta minuta, Fernando Torres ustanawia wynik tego spotkania na dwa do zera.
Well, that's the first goal of the game. It's one nil. Jesus Navas. Passing the ball nicely to get onto it. Here's a shot now. That is a fantastic goal. That's a magnificent goal, and it has been coming.
E, więc, em, tutaj jeszcze dużo, dużo będzie się dziać.
Yeah, they've got more players capable of picking out a pass and creating a chance, haven't they?
E, jak już wspomniałem, po pie-, pierwszych dziew-, po regulaminowych dziewięćdziesięciu minutach, em, był tutaj remis, więc, e, zaraz zobaczycie, e, jak to dalej się potoczy.
And it's two nil here. Jesus Navas.
Em, tutaj oczywiście w tym meczu, em, ogólnie nie było jakichś, e, za specjalnych akcji, m, dużo błędów z mojej strony i dużo błędów ze strony mojego przeciwnika.
Soldado. Well, this is how it is in terms of shots today.
E, chodzi mi tutaj dokładnie o takie niedokładne podania, em, niedokładne dośrodkowania i więc, e, ogólnie w środku pola, e, przez dłuższy czas była, że tak powiem, zwykła kopanina.
Presented possession to the opposition now. That's good work to keep the ball under the challenge. And he's found his teammate by cleverly lifting the ball over the outstretched leg of the defender.
Em, I tutaj, e, właśnie przygotowywałem się na jakiś, e, w miarę mądry atak i niestety, e, straciłem tą piłkę.
Here's Walcott. Quick ball.
No tutaj na chwilę znowu odzyskałem, ale to tylko na chwilę.
Good ball.
Em, I mój przeciwnik, e, wyprowadza swój, em, kontraatak, który naprawdę był bardzo fajnie zorganizowany.
That's great defending there, stopping that attack.
Tutaj wyszedł sam na sam Soldado.
It's a real opening here.
Ja trosz-, troszeczkę za późno ruszyłem tym bramkarzem do przodu i w czterdziestej pierwszej minucie Soldado strzela, e, bramkę, e, na jeden do dwóch.
Here's the shot. And the ball's in. It's a goal. No panic. Realised he got the opportunity and took it. Full advantage. Great for a team, isn't it, when you can have somebody hanging up the other end of the pitch to make use of that counter-attack.
Więc, em, zapowiada się naprawdę, naprawdę ciekawie. E, ja tutaj, no na pewno przyznaję się do błędu, m-, mógłbym, e, tym bramkarzem troszeczkę wcześniej wyjść, em, troszkę skrócić ten kąt i może, e, ta bramka by nie padła, no ale cóż, no więc, e, e, lecimy dalej.
And the scoreline is two one. Santi Cazorla. It's Fernando Mata.
To już jest akcja, e, z sześćdziesiątej dziewiątej minuty.
Good pass. And they're through. Fernando Torres!
Fernando Torres, tutaj miała być, e, finezyjna piłka i niestety nie trafia w bramkę, a mogłoby być, em, trzy jeden.
Teed up beautifully for the first time shot, but he's missed it. More
Więc, em, tutaj kolejna akcja mojego przeciwnika, tam kompletnie niepilnowany, em, jego zawodnik i piłka odbija się od bramkarza i Soldado w siedemdziesiątej ósmej minucie, em, doprowadza do wyniku dwa do dwóch.
Well, we could get some news on the injury. I think Jeff Shreves is on the case. Problem seems to be his calf. At the moment, he's staying on.
Więc, em, tak jak już mówiłem, dosyć, em, się działo, bardzo, em, uczciwy wynik, e, jak na dziewięćdziesiąt minut, ale, em, sędzia kończy to spotkanie i my, ja tutaj oczywiście zagłosowałem na mm, dogrywkę wraz, e, z rzutami karnymi.
Right up to the minute, as always. Well, that's it. It's level at the end of ninety minutes.
Em, to samo, em, na to samo zdecydował się mój przeciwnik i, e, zapraszam teraz na pełną relację z właśnie, e, z pierwszej i drugiej połowy, em, czasu, nie wiem, dodatkowego, dogrywki, nie wiem, nie wiem jak to, em, że tak powiem, przyzwoicie nazwać.
Well, we're all level after ninety minutes, so it's on to extra time. It's underway. Patrice Evra got the midfield players back behind the ball.
Więc tak czy owak, tutaj piłka Wilshere i już w tym momencie prowadzę trzy do dwóch, dziewięćdziesiąta druga minuta.
Fantastic try. Oh, a good goal. Now they're a goal to the good.
E, chyba mój przeciwnik, e, niezbyt się tego spodziewał, że tu, em, zaraz po rozpoczęciu gry będzie taki szybki, e, kontratak i że wyjdę znowu na prowadzenie.
Well, they've been slugging it out in extra time, but we've finally got a goal now. They've got their noses in front. Psychologically, I wonder how much of a blow that will be. Big questions asked of the opposition now. Well, the goal coming so late in this match, unexpectedly in many ways, and you can't see any way back now for the trailing team.
Więc, e, dziewięćdziesiąta druga minuta, lecimy, że tak powiem, i, i nie wiem, postaram się tutaj, to znaczy nie postaram się, tylko na pewno starałem się tutaj, em, osiągnąć korzystny wynik.
That attacking pass really takes the shot off. Well, the goalkeeper's keeping them in the game.
Tutaj naprawdę fajny, udany strzał, em, chyba bodajże Cazorli, jednakże, e, zbyt bliska, blisko środka bramki i, e, niestety no nie było tutaj bramki.
Yeah, I mean, if that one had gone in, I think it would have been game over, so well done. The opponents have got the ball.
A po prostu, e, <laughs> nie wiem, sorry, teraz się troszeczkę zaciąłem.
Jesus Navas.
E, naprawdę się zaciąłem, więc, em, ogólnie, em, tak chciałem powiedzieć jeszcze o mm, tych meczach z moimi widzami, więc, em, ogólnie jest mi bardzo, bardzo przykro, jeżeli nie możemy się, e, że tak powiem, spotkać, skumać, e, żeby zagrać ten mecz.
Now, Xabi Alonso. Good pass. And he's kept out the shot. It's still in play, though. He goes for goal with his head.
Em, jak wiecie, nie zawsze jestem dostępny, nie zawsze, e, wy jesteście dostępni, czasami mijamy się o różnych porach.
Well, that's tough for the player himself and his teammates, because it could have made all the difference. Yeah, it would have been so decisive, that, no doubt about it.
E, ja ostatnimi czasami bardzo często gram rano, a wieczorami, em, raczej oglądam telewizję, czy tam filmy i tak dalej, więc, em, nie zawsze jestem, że tak powiem, w tych odpowiednich porach.
Well executed. So, offside given Gonzalo Higuain.
E, dlatego mówię odpowiednich, ponieważ, no wiadomo, wieczorne pory to jest, e, najlepsza pora, żeby sobie rozegrać meczyk.
Sagna. Here's Walcott. Well, he's pulled up short because he's feeling the leg as if he's pulled a muscle.
Więc, em, tak czy owak, em, no, bardzo jest mi z tego powodu przykro, ale no na pewno, jeżeli się spotkamy, jeżeli będzie ten czas, to na pewno, em, zagramy jakiś mecz.
Throw in here. Now it's Essien.
Ja już, em, jeszcze z dwoma innymi, em, widzami grałem mecz, jednakże nie nagrywałem tego, bo mm, byłem dosłownie może z godzinę czasu na Xboxie i, e, naprawdę nie chciało mi się podłączyć tej nagrywarki, poza tym to miał być tylko jeden mecz i, i już koniec.
Good ball. Now here's a chance for a counter-attack. Can they make anything of it? That looked painful. That's a pulled muscle, I think.
E, tutaj brameczka, proszę Państwa, sto czwarta minuta, Santi Cazorla strzela bramkę i wynik spotkania e, w tym momencie jest cztery do dwóch.
He's headed it forwards. He scored with a brilliant header. Well, given the way the goalkeeper has started this game, this None at all.
E, również widzieliście tą bramkę w tym moim e, filmiku, mm, który zawierał e, wszystkie bramki ze wszystkich odcinków.
He started badly and he's fell away. He doesn't look confident at all. If you've got a header of the ball like this in your side, it's a great option. You can swing the pass in and you always know he's gonna complete it.
<clears throat> Tak przy okazji to chciałem powiedzieć, że e, żeby nie mylić tego filmiku, że to nie był film
What a finish that was.
And the score now is four two.
typu e, najładniejsze bramki, tylko naprawdę to był film typu e, wszystkie bramki strzelone w, w dotychczasowych odcinkach.
Well, this could have ended his game. He seems to have pulled a muscle. Jack Wilshere
Więc, em, więc tak, nie było tam dużo jakichś fantastycznych bramek, tam naprawdę moim zdaniem może dwie, trzy bramki były fajne, ale reszta to e, bardzo, bardzo kiepsko.
just lost out. Excellent block.
Em, tutaj Fernando Torres, tak, tą akcję chyba dobrze pamiętacie z, z tego właśnie filmu, o którym mówiłem przed chwilą.
Oh, it could be on. Long-range effort. Very long range. It's a bit of a panicky clearance from the defender.
E, tu elegancko wykiwałem, że tak powiem, <laughs> jego obrońców, e, obrońców mojego przeciwnika, czyli Miko jeden cztery jeden jeden i w tym
He's got, he can have a crack here. And there it is, the goal. Well, they've gone further behind, and I'm afraid the fingers are being pointed at the goalkeeper.
Oh, I'm looking at the manager as well, Martin.
momencie już jest e, aż za dużo, ponieważ pięć do dwóch.
He probably thinking about substituting the way he's playing.
Em, trochę te bramki się zaczęły sypać w tym momencie, więc e, naprawdę em, ta dogrywka jest o wiele, wiele ciekawsza niż em, pozostałości z tego meczu, czyli em, te pierwsze dziewięćdziesiąt minut, które rozegrałem e, z Miko F C.
That just widens the margin in this one-sided match. Jesus Navas. Well, we've got another period of extra time to come.
I e, no zobaczymy, zobaczymy. Teraz kolejna em, e, przerwa. Czas na odpoczynek. Niech moi gracze trochę się tam, e, że tak nie wiem, nie wiem, porozmawiają z trenerem, obl-, obmyślą jakąś kolejną taktykę i tak dalej. Przypuszczam, że e, mój przeciwnik, nie wiem, czy jeszcze wierzy w jakąś, em, tutaj możliwość wyrównania, ponieważ jest, e, pięć do dwóch, więc naprawdę bardzo, bardzo fajny wynik. A tak, em, ogólnie, no, no bo to w sumie tak, em, gadam o pierdołach, trochę o tym, o trochę o tamtym. Em, trudno, trudno mi się skupić w momencie, kiedy, e, jednocześnie patrzę na grę i próbuję coś, em, e, komentować, próbuję jakiś, e, temat tutaj narzucić, więc, e, wybaczcie za to, o tutaj świetny strzał, ale, em, Lloris wyszedł z tego obronną rękawicą.
Just fifteen minutes left as we start the second period of extra time. Brilliant, and hits it. Oh, terrific reactions from the goalkeeper, just got there. It's their corner.
<clears throat> Więc, o, przepraszam.
<laughs> Oh, that was a bit of panic, but he's got it away.
E, więc, em, więc tak, o, o, o tych meczykach ze mną to ja jestem naprawdę, naprawdę skłonny, e, zagrać jakikolwiek mecz, e, z, z obojętnie z jakim przeciwnikiem.
Well, they've got some concern for the player.
Nie no, może przesadzam, nie, nie, nie z obojętnym, bo jeżeli naprawdę, jeżeli macie, e, ekipę w Ultimate Team i nie wiem, powiedzmy, e, rating osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt jeden, to no szczerze mówiąc, e,
Blame maybe a Here's the shot. They're not sitting back. They're still looking for more. Soldado.
no szczerze mówiąc wątpię, żeby ten mecz był naprawdę jakiś interesujący.
Sagna.
Więc, em, ogólnie zalecam się do tego, aby my, moi przeciwnicy, czy też moi widzowie, em, którzy chcą ze mną zagrać mecz, to, e, proponuję im, em, aby stworzyli skład przynajmniej, em, rating liczący overall, e, osiemdziesiąt cztery czy osiemdziesiąt trzy, ponieważ wszystkie moje składy, Wszystkie, e, chyba trzy składy moje em, mają ogólny rating
Stopping the pass getting through with good piece of anticipation. And he goes for goal. Hugo Lloris able to protect his goal without too much trouble. Looking to take the corner quickly. Here's
It's a very audacious attempt from that far out.
osiemdziesiąt cztery. O, tutaj brameczka Nani, taki trochę ślimakowaty ten strzał, taki dziwny, taki żółw tam poleciał.
And he's caught the goalkeeper out. He scored from improbable range.
Em, ja na to ogólnie, em, podczas jakichś spotkań mówię na to, że taki szczur.
It's another extra time goal. They really have taken this extra period by the scruff of his neck, haven't they?
Więc, em, no ale dobra, no bramka <laughs> jest sześć dwa, więc tym razem, em, szczerze już mówię, że mój przeciwnik nie ma szans tutaj na, em, wygranie tego meczu, czy też, e, wątpię, aby mógł wyrównać.
They absolutely sure of their victory. Yeah, thoroughly professional, Martin. That not insulting the wounds here in many ways. And uh, it's going to be a, a comfortable victory, I think. Well, the player's gone down, and he could well have damaged a muscle.
No ale tak czy owak, więc, em, znowu nie mogę skończyć.
Well, when he's shaping up to shoot, I'm thinking, no, pass, don't be silly.
A chodziło mi tutaj konkretnie właśnie, em, o te mecze z, z moimi widzami, więc, em, tak, jeżeli macie drużynę rating osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, to jestem bardzo, bardzo chętny do zagrania mecza.
The keeper might have been thinking that as well, because he's caught him by surprise. What a strike.
Jeżeli macie troszkę słabszą ekipą, to, to szczerze mówiąc, no wydaje mi się, nie chcę być jakiś pewny siebie, ale wydaje mi się, że, em, możecie mieć naprawdę marne szanse na, em, wygranie meczu ze mną, więc, em, więc nie, to by było moim zdaniem troszeczkę bezsensowne, więc naprawdę, jeżeli macie trochę lepszą ekipę, em, właśnie już tak mówię, minimum rating osiemdziesiąt trzy, to, to naprawdę jestem bardzo, bardzo, em, że tak powiem, skłonny z-, do zagrania tego meczu i,
Tries his luck. They are putting their bodies on the line, the defending team here. Here's Walcott, deep into this second period of extra time now, just three minutes to go. Evra. Be a throw off Patrice Evra. That looks bad, doesn't it? But I think the interception was a good one from the opponent, cleverly just uh, jockeyed as if he was going to go the other way. Fabio Coentrao. Soldado.
i w sumie, w sumie tyle, no to są taki, to jest taki mój mały warunek, em, do zagrania tego meczu i, e, mam nadzieję, że wkrótce, e, z którymś z was się spotkam i zagramy właśnie, em, tego typu podobny, czy też taki sam mecz, no nieważne.
And it's come to an end now as the referee blows the whistle for the last time. Well, the game is over, and in truth, it was quite disappointing, Sammy, because it was so one-sided.
E, w każdym bądź razie mam nadzieję, że w końcu ktoś mi s-, spierze skórę i, e, to by było na tyle, więc, e, dzięki, że, że mnie oglądacie.
Well, it was.
E, wielkie dzięki za, m, subskrybowanie mojego kanału. Em, nie wiem, czy wiecie, ale mam już pięciuset, em, widzów, więc jestem naprawdę, naprawdę, em, w niebo wzięty i bardzo, bardzo wam wszystkim dziękuję i do zobaczenia.